Halo? Halo?
A, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Pan Patryk Molnar, tak?
Tak, proszę pani, witam serdecznie. Co się pani tak śmieje?
A, Panie Patryku.
Tak?
Panie Patryku, a, ja dzwonię, bo e, pan zamawiał u nas e, garnki. Pamięta pan, tak?
Kogo zamawiałem?
Garnki.
Tak, tak, tam była patelnia, rondelek i taki garnek na zupę duży i taki mały do gotowania jajek.
Tak, to e, nie podał pan adresu. Proszę podać.
Ulica Złota dwa przez cztery,
Aha.
trzydzieści dwieście osiemnaście, Katowice.
Mhm, mhm. Dobrze, dziękuję.
To proszę mi powiedzieć, jaka, jaka tam będzie ta cena tych garnków?
Dziękuję. Zapisałam. A cenę to już pan zapłacił.
Wiem, i to jest tam bez...
Już opłacone.
Wiem, i to jest tam bezpośrednio od was z Ukrainy wysyłane, tak?
<laughs> Nie.
No jak nie?
To jest, proszę pana, z Rosji.
Nie, to miało być, a to jeszcze lepsza jakość. To powiem pani, że w Rosji to jest lepsze.
No,
Powiem pani, tam z Rosji to jest bardzo dobra stal. Wiem, że jak te rakiety tam lecą na Ukrainę, to tam...
mhm. No to już było umówione to wszystko, tak, no.
Mhm, no wiem, super, super.
No, dziękuję, to wszystko w porządku teraz.
I kiedy się można tego spodziewać? No wiem. I kiedy się można tego spodziewać?
A oddzwonię, ja oddzwonię do pana później, możliwe jutro albo poniedziałek i powiem kiedy, dobrze?
No dobrze, to niech pani dzwoni, pani, pani Tatiano. Dziękuję.
Tak, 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 to samo.
Dziękuję. No, pa Ukrainko, hej. Halo, no.
Halo, halo.
No halo.
Dzień dobry, panie Arturze.
Kto?
Dzień dobry, z tej strony Bartosz Krajewski. Kontaktuję się w sprawie pana rejestracji.
No cześć.
Wygodnie pana porozmawiać przez chwilę?
Wygodnie, wygodnie.
Super, panie Arturze, pan dokonał rejestracji odnośnie projektu Budimex, tak? Zgłosił się pan na dodatkowe zarabianie.
Tak, tak, tak.
Zapoznał się z informacjami, które dotyczyły dodatkowego zarabiania.
Nie.
Proszę?
Nie, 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 nie zapoznał się.
Nie zapoznał się, tak?
Nie.
A w sumie co pana zainteresowało tak e, o tej rejestracji? Co pana zainteresowało o współpracy z naszą firmą?
Tak ogólnie chciałem coś porobić.
Ogólnie, tak?
No, mam...
Dorobić sobie.
Znaczy nie dorobić, powiem panu tak, ja mam bardzo dużo pieniędzy, bo ja wygrałem w Totolotka. Szóstka.
O, świetnie.
No i chciałem to zainwestować, już nigdy w życiu nie pracować, a wiem, że ta wasza firma jest ponoć dobra, bo to widziałem, że to jest taka duża, duża firma i że się dużo zarabia w reklamie, pisało tam, o Jezu, pisało, że się bardzo dużo zarabia.
Rozumiem. Dobrze. Rozumiem, panie Arturze. E, powie mi pan taką rzecz. E, z jakiej kwoty pan chce rozpocząć sobie na początek?
Wie pan co? Jeszcze nie znam oferty, więc nie wiem, ale między pięćset tysięcy a pięć milionów złotych w zależności od oferty.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. Dobrze, w takim razie zróbmy w ten sposób.
Tak.
Mm, ja co najmniej wyślę panu jakąś informację na maila.
Co to, co to znaczy? Nie, no nie.
Wytłumaczę panu.
Wie pan co? Nie, nie na maile. Teraz niech mi pan analnie to wytłumaczy wszystko podczas rozmowy. Oralnie, przepraszam. Analnie to jest z tej drugiej strony, wie pan tak.
Aha, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. W takim razie poczeka pan chwileczkę.
A na to czekam.
Na co czekamy? Proszę mnie zorientować. Bo ja nie wiem, co się dzieje. To ja poczekam. No.
Tak, dzwonię z kancelarii prawnej, nazywam się Marcin Hotel. Zgłosił się pan do nas...
Marcin kto? Marcin jaki?
Hotel.
Hotel?
Do, zgłosił się, tak, zgłosił się pan do nas...
Hotel. Jak taki hotel, to się śpi, tak?
Słucham?
Hotel. Jak taki hotel, to się śpi, tak?
Nie, no chyba pan sobie jaja robi.
No pytam się, no Marcin Hotel, tak?
No Marcin Hotel, tak, dokładnie.
No hotel, no to hotel, no czyli taki budynek, to się śpi. No dobrze, no. Co pan się tak jakoś oburza?
Imię i nazwisko, proszę pana.
No nazwisko, no ale to co się pan tak oburza, jak jakiś, nie wiem, Ukrainiec, z którego leci rakieta? Niech pan mówi, panie Marcinie, co się dzieje?
Ale zgłosił się pan do nas w sprawie bezpłatnej konsultacji.
No zgłaszał, zgłaszał, no zgłaszał, no to po to pan dzwoni, nie?
Proszę pana. No to proszę, no tak. Proszę powiedzieć, z jaką sytuacją pan się zdarzył.
No zostałem oszukany przez Ukraińca. Przez fałszywego anala.
O, dobra, a w jaki sposób dokładnie pan został oszukany?
No. No, tam oszukał mnie. No, przez internet, przez telefon. Tam obiecał, że to będzie inwestycja, że to będzie hossa, erekcja, wszystko do góry będzie szło, kryptowaluty i tak dalej. I się okazało, że to było ukraińskie oszustwo, dziadostwo takie, wie pan co. Podawał się za Litwina ten Ukrainiec, zresztą większość Ukraińców się wstydzi, że jest z Ukrainy. Wszyscy są z Litwy, Bułgarii, Estonii, Trinidadu i Tobago. No i wie pan co, no ja tam za, zachłanny, zachłanny, bo tak obiecał te pieniążki dużo, tak, tak było na filmie, ten prezydent Duda też obiecał, ten debil, że tam będzie dużo tych pieniążków i, i dałem się oszukać, nie uwierzyłem w to wszystko, uwierzyłem w to wszystko, zamotałem się, wpłaciłem, wpłaciłem, dopłaciłem, wypłaciłem, nie wpłaciłem, nie wypłaciłem i się okazało, że oszustwo. Później rakieta ukraińska trafiła w to biuro tych oszustów i, i wszystko wybuchło i już się nie dało do tego dodzwonić dziadostwa ukraińskiego i powiem panu, ci Ukraińcy tacy oszuści, wredni, wstrętni, śmierdzący i no i po prostu, no poszły pieniążki, niech mi pan odzyska te pieniążki, dobra?
No, ja pomogę panu odzyskać pieniądze, tak?
Panie hotel. No, pan może, tak?
No, no tak, to, no jasne, to więc...
No to, no to panie hotel, no po to, po to pana zatrudniłem, panie hotel. Już pan nie jest byle jaki hotel, tylko pan jest porządny hotel, nie?
Słucham?
Taki pięciogwiazdkowy bym powiedział. Dlatego pana zatrudniłem, żeby pan to odzyskał, nie?
Ale co pan teraz mówi?
No mówię, żeby mi pan pieniążki odzyskał. Co pan jest głupi, czy co?
No, ja panu odzyskam pieniądze, ale po co pan gada, że to zatrudnił mnie?
No a co, no a co, nie zatrudniłem pana? Już pana zatrudniłem, wypełniłem formularz, pan dzwoni do mnie jako sługa, a ja pana, pan jak zrobi dobrą robotę, to ja panu zapłacę, nie?
No pan...
Co pan jest jakiś taki przytrzymany intelektualnie?
No dokładnie, dokładnie.
No to mówię, że pana zatrudniłem, a pan jak debil się zachowuje.
Dokładnie.
Już pan nie jest debilem, pan jest prawnik, czy pan jest windykator?
Ale...
Czy łowca głów?
Ale proszę się zachowywać, tak?
No? No dobrze, no to spokojnie, panie hotel. Pan się nie denerwuje, pan mówi.
Dobra, pan, pan mi opowie dokładnie tę sytuację, albo zrobimy to w inaczej sposób.
No.
Ja zaraz panu kilka pytań zadam, tak?
To zróbmy tak, a możemy, a mogę pana na dwie minuty przerwać, bo ja se kebaba zamówię?
Na ich podstawie.
Na minutę, dobra? Bo jestem mega głodny i zaraz po, po prostu, wie pan co, stracę przytomność, a, a trzeba odzyskać te pieniążki. Ja szybko zamówię kebaba i do pana wracam, dobra? Panie hotel? Panie hotel, kurde no, panie hotel. Halo? Halo?
Panie Macieju, dzień dobry. Dzień dobry.
Yy, dzień dobry.
Aleksandra Kwiatkowska z tej strony. Odzwaniam odnośnie pana rejestracji. Widzę, że jakiś czas temu pan tutaj do, dokonał e, i był pan zainteresowany dodatkowym dochodem na rynku finansowym.
Witam, pani Alu. Tak, ale gdzie? Tak, ale skąd pani dzwoni?
Wszystko się zgadza?
No ale skąd pani dzwoni, bo pani powiedziała.
Odnośnie pan...
Ale ja się nie pytam odnośnie czego, tylko skąd pani dzwoni, z jakiej firmy?
Słucham.
Bo pani się zapomniała powiedzieć.
Donex Group. Donex Group.
Stonex Group.
A dlaczego pan mi przerywa?
No nie przerywam, tylko dopytuję się, bo pani się nie powiedziała, nie wiem, jakoś dziwnie się pani zachowuje. Dzwoni pani z firmy i nie powiedziała pani, z jakiej firmy pani dzwoni.
A dlaczego pan tak ze mną rozmawia?
No jak rozmawiam? No rozmawiam, no jak mam rozmawiać? No przerozmawiam. Na tym polega dialog.
No nie wiem, jakoś pan źle nastawiony. Pytam o pana odnośnie pana rejestracji, czy jest pan nadal zainteresowany?
Nie jestem źle nastawiony, pani źle jest wyszkolona, skoro pani dzwoni do mnie i mówi, nie powiedziała pani, z jakiej firmy pani do mnie dzwoni. No to nie ja jestem źle nastawiony, tylko to pani dziwnie się zachowuje. Ale proszę mówić, dam pani szansę. Proszę mówić.
Panie Macieju, to ja dam panu szansę, powiem panu szczerze, że przecież pan tutaj zostawił swoje dane.
No ściezie, ściezie, no ale ściezie to ja pani daję szansę, bo normalnie to bym się mógł rozłączyć.
<laughs> Panie Macieju, no tutaj pan, no tutaj pan przecież zostawił swoje dane i był pan zainteresowany dodatkowym dochodem, czyli tutaj pan potrzebuje pomocy, a nie ja.
No.
I przecież pan tutaj zostawił swoje dane.
No to niech pani mówi. No to niech pani mówi, tylko już normalnie niech się pani zachowuje.
Dobrze, dziękuję, miłego dnia, niech pan, niech pan kiedy...
No ale milego, no ale wie pani co, przepraszam, niechże pani mi da tą szansę w takim razie. No ale widzi pani. No. Ech. Halo, proszę. Halo?
Halo, dzień dobry, czy to jest pan Artur?
Tak, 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 Artur Kowalczyk, witam serdecznie. A ja z kim rozmawiam?
Dzień dobry, dzień dobry, nazywam się Aleksandra Miller, spółka Vertex Group.
Proszę mówić, pani Alu, proszę mówić głośniej, proszę dzióbek do telefoniku bliżej, dobrze?
Pan do... Dokonała pan rejestracji u nas, to jest związane z handlowaniem.
O, dokonyła? W czym?
Pamięta pan rejestrację, tak?
Ale jaką?
Pan dzisiaj dokonał rejestrację związaną z dodatkowym dochodem, z inwestycjami, z handlem na giełdzie.
Rejestrację. Tak?
Wszystko się zgadza?
Tak. Było to rejestracją, tylko niech mnie pani zorientuje, z której firmy pani dzwoni, bo pani się tego zapomniało powiedzieć.
Spółka handlowa Vertexa Group.
Jaka? Sex Group?
Vertexa Group.
A, Vertexe Group, tak?
Tak.
Vertexe? Jak się to pisze? Vertexe?
Vertex Group.
Vertex, Vertex Group. To jest polska spółka ukraińska. Skąd ona pochodzi?
To jest spółka międzynarodowa, panie Arturze.
Ale proszę pani, zadałem pytanie, skąd pochodzi?
Jest zarejestrowana w Warszawie.
Czy to jest polska spółka, tak?
Tak.
No to...
Mamy jeszcze siedzibę w Londynie, więc
Jasne, jasne. Poproszę może o N I P albo REGON spółki, to ja sobie sprawdzę, o czym mówimy, dobrze? Z góry dziękuję serdecznie. Bóg zapłać.
Dobrze, to teraz już pana wysłałam na pana pocztę. Tu ma pana Adam Kowal, sześćdziesiąt dziewięć małpa U P.
Ale proszę mi podyktować, przecież pani mnie będzie na maila wysyłać jak jakaś debilka. Proszę mi podyktować po prostu, ja sobie od razu wpiszę i sprawdzimy, nie?
Okej, wpisuję pan.
To pani...
zero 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 zero
To jest N I P czy K R S, czy REGON?
K R S.
Tak?
Czyli cztery zera,
Tak?
trzydzieści sześć,
Tak?
cztery razy osiem.
osiem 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 osiem, tak?
Tak.
No i dobrze. I pani jeszcze raz przypomni, z jakiej firmy pani do mnie dzwoni?
Vertex Group.
A pani mi poda REGON Vertex Invest Group.
No, dokładnie tak, to jest pełna nazwa Vertex Invest Group.
No, no nie, no ale to wie pani co, no to proszę się nie zachować jak debilka z całym szacunkiem. Ja przynajmniej trzy razy pani się spytałem, z jakiej firmy pani dzwoni, a pani mówi, że dzwoni z firmy Vertex Group.
Invest Group z ograniczoną odpowiedzialnością.
Jeszcze raz?
Vertex Invest Group, pełna nazwa naszej spółki, to jest spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
No ale to wie pani co, to trzeba podawać pełną nazwę, a nie, bo pani tak się, pani mówi tak, jakbym się spytał, czy pani jest z Ukrainy, a pani powiedziała, że tak, jestem z Litwy. Pani co, to pani nie może mi podawać innego kraju. Pani jest z Ukrainy w ogóle, słyszę po głosie, tak?
Panie Arturze, wpisał pan?
Tak, wpisałem, proszę pani.
Panie Arturze, super, dobrze.
No to niech mnie pani zorientuje, co to jest za spółka w takim razie i czym ona się zajmuje.
Pan dokonywał rejestracji na ofercie, która jest związana z handlowaniem na giełdzie. Wszystko się zgadza?
Tak, tylko proszę mówić głośniej, bo ja panią bardzo słabo panią słyszymy.
Zajmuje się handlowaniem na giełdzie.
Proszę mówić trochę głośniej. Ma pan, pani jadła śniadanie dzisiaj czy nie? Bo pani tak gada jak taka anemiczna, głodna Ukrainka. Proszę mówić głośniej.
Panie Arturze, a po co pan obraża człowieka od razu?
Którego?
Co się dzieje? No ja rozmawiam z panem, a pan już kilka razy powiedział e,
Tak? Co powiedziałem?
bardzo dziwne słowa.
No ale jakie? Proszę powiedzieć konkretnie, o co pani chodzi. Bo ja panią jeszcze nie obraziłem podczas tej rozmowy.
Pan dokładnie...
Do tego przejdziemy, ale spokojnie. W którym momencie ja panią obraziłem i czym?
E, panie Arturze, panie Arturze, przechodzimy dalej.
Tak? No to proszę przechodzić, a pani się zachowuje jak taka sfochowana Ukrainka.
Dokonywał pan dzisiaj rejestracji, tak?
Proszę się tak nie zachowywać, tylko normalnie mnie inwestować, orientować. Proszę mówić.
No mówię, co pan potrzebuje, jakiej informacji?
No wszystko od początku. Co to jest za spółka, czym się zajmuje, ile działa na rynku, jaką macie stronę internetową, w co inwestujemy, jakie są kwoty, jakie są stopy zwrotu, jaka jest współczynnik EBITDA, jak wygląda u was procedura C F D. Proszę o informację.
Pan dokonywał dzisiaj rejestracji.
Proszę mówić głośniej, bo pani mówi tak, my panią w ogóle nie słyszymy.
Powie pan, jak, powie mi pan, w jakim pan jest wieku?
Wie pani co, no ja mam czterdzieści dwa lata, jakie to ma znaczenie?
To jest takie ogólne pytanie, zawsze zadajemy to pytanie.
Dobrze. A pani Tatiano, a pani ile ma lat?
Ja nie mogę panu tego powiedzieć. To jest
Dlaczego?
A to czemu ja pani powiedziałem?
Panie Arturze, panie Arturze, proszę niech pan mnie zorientuje.
No ale widzi pani, ja pani powiedziałem, a pani nie chce, no pani mnie tak jakby trochę, tak trochę, tak trochę jakby oszukuje, no kurczę, nie pot...
Proszę, niech pan mnie zorientuje, ja kontaktuję się z panem Arturem Kowalczykiem, tak?
Tak, Artur Kowalczyk, tak. To jest inwestor z Polski.
Super, powie mi pan, powie mi pan, jaką pan ma pocztę?
Tak? Wie pani co, no, ja, jaką mam pocztę? No w sensie?
E-mail.
E-mail? Wie pani co, nie mam aktualnie e-mail, bo mi hakerzy zhakowali.
Tak. Okej. A przy rejestracji pan musiał wpisać e-mail, więc jak...
Ale to wpisałem jakiś taki wymyślony z głowy, powiem pani.
Okej, a jak w takim razie pan e, chce otrzymać jakąś informację sobie na pocztę, jeśli to jest nieaktualna pana poczta?
No WhatsAppem, albo wtedy założę pocztę i wyślę pocztę przy rejestracji konta.
No nie możemy z panem się kontaktować przez WhatsApp.
Czemu? A wszyscy Ukraińcy się kontaktują przez WhatsAppa z branży finansowej.
Panie Arturze, nie jestem Ukrainką, poproszę, niech pan mi tego nie mówi, już po raz trzeci czy piąty, dobrze?
Hmm. Okej. Rozumiem. A pani jest z Bułgarii czy z Litwy z ciekawości?
Z Hiszpanii jestem.
Z Hiszpanii, tak?
Z Hiszpanii. Usłyszy pan?
Z Hiszpanii, tak? No nie, bo właśnie pani mówi jak taka anemiczna Ukrainka bez jedzenia. Proszę powiedzieć głośniej i więcej siły.
No niech pan mówi, jak pan chce, panie Arturze, dobrze.
Skąd pani jest? Z Islandii?
Z Ameryki Południowej.
No z Ameryki Południowej. Czy pani jest Mongołką, tak? I, to Eskim, Indianką.
No na pewno, że tak.
No dobrze, i pani Tatiano, proszę mi powiedzieć, i w co my inwestujemy w tej firmie?
Tak, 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 tak. Proszę, niech pan powtórzy, bo ja nie za bardzo pana słyszę.
No pytam się, pytam się, w co my inwestujemy w tej firmie, bo ja mam pieniążki, ja chciałem zainwestować.
Jest jakiś problem z No może pan wybrać sobie, w co pan będzie chciał inwestować. Może to być e, handel kryptowalutami, surowce, czyli ropa, mogą być, mogą być akcje polskich firm, mogą być metale szlachetne, pary walutowe.
Tak? A akcje? A czemu tyl- tylko polskich, czy? No, pani Tatiano, a tylko polskich firm, czy nie polskich też?
Nie polskich też, jeśli pan będzie chciał.
Dobrze, a proszę mnie zorientować, pani Tatiano, ale spokojnie.
Ale to już takie informacje szczegółowe.
Dobrze, spokojnie, to są na razie ogólne informacje. A proszę mi powiedzieć, na których giełdach akcji handlujemy?
Giełda Warszawska.
Czyli ta G P W, tak? Giełda papierów wartościowych.
Tak.
I tylko G P W, czy jeszcze jakaś inna giełda?
G P W.
No to jak mamy tylko G P W, to jakim cudem możemy mieć też akcje spółek zagranicznych, skoro na G P W są tylko polskie?
Jeśli pan będzie chciał wtedy handlować z akcjami różnych innych firm,
No, ale proszę mówić głośniej, pani mówi jak taka anemiczna Ukrainka, my panią nie słyszymy wyraźnie. Proszę mówić głośniej.
jeśli pan będzie chciał, jeśli pan będzie,
Tak? Ale proszę mówić więcej życia, więcej życia w energii.
jeśli...
Pani ma jakąś, nie wiem, lewatywę w odbycie, czy co, że pani tak cicho mówi, tak jakoś nieśmiało. Proszę mówić głośniej. No ja będę chciał.
Panie Arturze, powie mi pan, kiedy pan dokonywał rejestracji?
Tak? No dzisiaj albo wczoraj.
To dzisiaj czy wczoraj?
A skąd ja mam wiedzieć?
No ale jak pan wtedy dokonywał rejestracji?
No przez internet.
Jak pan trafił w takim razie do nas?
No ja mam... Zag...
Okej, dobrze, to kiedy była dokonywana rejestracja?
Wie pani co, no ja wpadłem w zagłębienie czasoprzestrzeni, więc ja do końca nie wiem. A jakie to ma znaczenie, czy dzisiaj, czy wczoraj? Przecież to nie ma żadnego.
To jest, bar- to jest bardzo ważny temat, panie Arturze.
No to dzisiaj.
To...
No to dzisiaj.
Ale pan chwilę temu powiedział, że pan nie pamięta kiedy. To jak to dzisiaj?
No ale musiałem coś wybrać. Pani mi kazała wybierać, no to zdecydowałem się na dzisiaj. To, że pani jest jakaś taka przytrzymana intelektualnie.
No to okej, a tak o której, tak mniej więcej godzince?
Wie pani co, nie pamiętam, bo ja nie wiem, jaką pani ma strefę czasową, a jaką ja mam. No tak w ostatnich piętnastu minutach do dwóch godzin.
Okej, a powie pan, co to była za reklama? To była za oferta, co tam było napisane?
Wie pani co, nie wiem, to było na Facebooku. To była jakaś reklama, że się jakoś strasznie dużo zarabia i że to jest jakieś, jakieś, jakieś Ukraińcy polecałem, coś takiego tam pisało.
Mhm, mhm. A dokładnie, może pan mi po- proszę troszeczkę powiedzieć?
No wie pani co, no nie pamiętam, bo tej nazwy firmy nie było w tej reklamie. Wy macie jakieś takie oszukaństwo trochę. Powiem pani, pani trochę jak taka skamer. Ta, ta reklama to była trochę jak scam. Tam nie pisało nazwy firmy, nie pisało, że się po prostu, że jakieś do dwóch godzin.
Aha. No to jak pan wtedy myśli, że to jest scam, to po co pan dokonywał rejestracji, panie Arturze?
Nie, ja nie myślałem, ja mówię, że tylko poziom intelektualny tej reklamy był na poziomie scamu.
Tak.
Ja wypełniłem, tak, ale spokojnie się pani nie denerwuje, jak taka typowa Ukrainka, w którym leci rakieta.
Aha, poziom intelektualny był na poziomie scamu. Dobrze. Ale ja nie denerwuję w żadnym razie, panie Arturze, ja spokojnie z panem rozmawiam.
No to spokojnie, nie nerwowo. Pani jakoś tak powiedziałem o tej Ukrainie i o skamie i się pani od razu jakoś tak odpala, jak, jak wie pani co, jak rakieta lecąca z Ukrainy na Ukrainę.
Ale wszystko jest w porządku, panie Arturze, bardzo spokojnie z panem rozmawiam.
No to spokojnie, to się pani nie denerwuje, spokojnie, nie nerwowo. Bo się, pani się tak dopytuje, jak taka debilka trochę.
Ja bardzo spokojnie z panem rozmawiam, nawet na pana nie podejmuję głosu.
<clears throat> Jeszcze raz?
Bardzo spokojnie z panem rozmawiam.
No i bardzo dobrze. Pani rozmawia jak taka elegancka, porządna Ukrainka, nie nerwowo, nie, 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 nie jakaś oszustka, tylko taka po prostu cow manager, anal z Ukrainy.
Mhm. Mhm.
Proszę mi powiedzieć w takim razie, i w co my tam inwestujemy poza meblami?
Pan sobie będzie sam decydował, co pan będzie chciał handlować, w co pan chciałby inwestować, to już zależy od pana decyzji.
No. No i super. A w jakiej cenie macie krzesła?
Jeszcze raz, może pan powtórzyć?
A w jakiej cenie macie krzesła? Takie z oparciem, białe na przykład.
To pan może sprawdzić na stronie internetowej.
Okej, a łóżko macie takie rozkładane dziecięce?
Jeśli pan to znajdzie, to tak. Pan sobie będzie mógł wybrać, co pan będzie chciał.
Okej, bo wy poza... No. A czemu, a czemu w P K D nie macie nic o inwestycjach, tylko macie tylko sprzedaż hurtowa mebli i biurowych?
Sprzedaż hurtowa mebli biurowych, to panu chodzi?
Tak, no bo jako działalność, jako P K D państwa działalności jest sprzedaż hurtowa mebli biurowych. Niech mnie pani to wytłumaczy, zorientuje. Jak to jest?
No dokładnie tak. Ale jeszcze zajmujemy się inwestowaniem w różne akcje, w surowce, w metale szlachetne, w parowode.
A, rozumiem. Czyli, czyli sprzedajecie meble biurowe plus dodatkowo jesteście brokerem, tylko zapomnieliście napisać o tym, że jesteście brokerem, tak?
My nie zapomnieliśmy napisać, to wszystko jest podane w internecie. Pan sam to może sprawdzić, jak teraz na przykład.
No wie pani co, no byłem u was właśnie, no powiem pani tak, byłem na K R S-ie, nie ma tego, byłem na waszej stronie internetowej, nie ma tego. Byłem na opiniach waszej firmy, nie ma tego.
Mhm.
No to gdzie to jest? Jakaś, jakiś, nie wiem, może jacyś Ukraińcy przejęli stronę.
No to z nieba to wszystko się nie wzięło, panie Arturze, więc wszystko jest napisane, wszystko jest zarejestrowane, podane.
No wie pani co, no nie wiem, może to jest jakiś, może to jest jakieś ukraińskie oszustwo. Bo powiem pani, do mnie kiedyś już dzwoniła ukraińska oszustka i powiem pani, zachowywała się podobnie jak pani.
Nie, to jest już... Mhm.
A niech mnie pani może zorientuje, jaką wy macie minimalną kwotę inwestycji?
Kwota minimalna wynosi tysiąc złotych.
O, to tak samo jak u tej ukraińskiej oszustki było, proszę pani.
Mhm.
Wszystko to samo. A wie pani co, no bo tamta to była ukraińską oszustką, taką debilką.
I czemu pan tam nie spróbował nic?
No to, to nie spróbowałem.
Aha. Aha. I wtedy pan się nie, nie zdecydował tam zainwestować, tak?
Ale niechże pani mówi głośniej, pani mówi jak taka przytrzymana, anemiczna ukraińska oszustka. Proszę mówić głośniej.
Mhm. Dobrze, to jeszcze pan powie.
Wie pani co, no to może ja bym chciał spróbować. To jest blik czy karta? Jak możemy zainwestować na początek?
Jak panu bardziej pasuje, blik czy przelew?
No, nie, no to blik, bo to jest najszybciej.
No okej, ale teraz pan mi na początku powiedział, że nie posiada pan, pisał pan tu jakąś pocztę nieaktualną, to jak ja panu mogę to wszystko podać, te dane?
No. No przecież ja pani blika podam przez telefon. To jakie dane mi pani chce podawać?
Ale ja nie mogę tak pisać pana blika przez telefon.
Hmm? A przez co pani mi blika przez maila wyśle?
No wtedy ja panu wysyłam system płatniczy i tam pan sobie sam wszystko wpisuje. Ja w żadnym razie nie mogę tego wszystkiego wpisywać, to tylko pana dane.
Rozumiem. A jaki macie system płatniczy, jakby mnie pani zorientowała?
Zwykły system płatniczy, który jest naszykowany na kwotę minimalną, jest wysyłany na pocztę.
No ale proszę pani, ale proszę się nie zachować jak debilka. Ja się pytam, jak się nazywa system płatniczy, a pani się jak debilka zachowuje. Proszę się nie zachować jak debilka. Bardzo panią proszę.
Mhm. A jak pan się zachowuje?
No ale proszę pani, no znowu się pani zachowuje jak debilka i pani tak anemicznie mówi, jakby pani po prostu na Ukrainie panią nie karmili.
Czemu pan obraża człowieka?
Proszę mówić głośniej.
A pan był kiedyś na Ukrainie, że pan tak mówi, że pan zna się na akcentach?
Wie pani co? Tak, ja się znam na akcentach, bo ja byłem specjalistą międzynarodowym do spraw akcentów i mów.
O, takie coś istnieje.
Istnieje, ja byłem specjalistą do spraw O N Z u i S L D. I powiem pani, że ja po prostu miałem dużo, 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 dużo styczności z Ukraińcami.
Mhm.
No to powiem pani, pani ma ten akcent no jeden do jednego jak Ukrainiec, powiem pani.
No to chyba pan nie bardzo zna się na akcentach, jeśli pan tak mówi.
No, bo pani jest skąd? Pani jest z Indii, tak?
Gdzieś pan się pomylił. Gdzieś pan się pomylił.
Jeszcze raz? No wiem. No wie pani co, nie można zawsze trafiać.
No wiecie pan.
To zróbmy tak, ja pani podam mój adres mailowy alternatywny, niech mi pani wyśle ten system płatniczy, to może od razu podczas tej rozmowy zrobimy tą wpłatę i niech to leci już, pieniądze niech się inwestują, dobra?
No niech pan poda swoje pocztę, dobrze.
No to ja pani podaję M A, jak Marek,
Mhm.
kropka bednarz, b e d n a ż, małpa, o dwa kropka p l. Niech mi pani tam to podeśle, to od razu to pierdykniemy i a, niech się dzieje wola nieba, niech się pan Załęcki cieszy. Proszę mówić.
Dobrze. Dobrze. To teraz niech pan zaczeka sekundkę, ja teraz panu podeślę.
No, no to już ja się loguję, ja się loguję na to konto. Pani niech to wyśle, ja sobie idę szybko zrobię siku i ja zaraz do pani wrócę, dobra?
Niech pan się ugoda.
Niech mi to pani wyśle, ja za minutę jestem, ja szybkie siku zrobię, dobra? No, to pani czeka, ja zaraz wracam. Jest tam pani? Kurde, rozłączyła się pani. Ech. Halo, proszę.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam. Kogo witam, kogo goszczę?
Dzwonię z kancelarii prawnej.
Tak?
Nazywam się Tomasz Markowski. Zgłosił się pan do nas w sprawie bezpłatnej konsultacji prawnej.
Tak, panie Tomku, witam serdecznie, potwierdzam.
Co się stało pana, w czym mogę pomóc?
Wie pan co, no niestety padłem ofiarą oszustwa internetowego.
Tak, i co się stało panu? W jaki sposób pana oszukali?
No zostałem oszukany przez internet na pieniążki i to był nieuczciwy broker.
Nieuczciwy broker, tak?
Tak, znaczy fałszywy broker, no.
A...
Fałszywy broker, który był nieuczciwy.
Właśnie.
No to wiadomo, to w sumie jedno z drugim się łączy. To był taki broker, broker oszust, bym powiedział.
Rozumiem pana.
Znaczy to nie był prawdziwy broker, to był oszust po prostu, który nie był brokerem, tylko udawał brokera.
Nie był brokerem, a udawał brokera, tak?
Udawał, no to był jakiś taki, powiem panu, no, raczej debil. Bo zadawałem mu różne pytania, to nie odpowiadał na te pytania, nie umiał odpowiedzieć na te pytania.
Raczej debil, tak?
Masakra, powiem panu, masakra, masakra, no ale, ale zaślepiłem się żądzą pieniążka i, i powiem panu, i powiem panu, dałem się oszukać.
Rozumiem pana. E, w jaki sposób pan wysyłał pieniądze do oszustów?
Wysłałem pieniądze przez internet, proszę pana, przelewem bankowym, blikiem, a także przez paczkomat dwa razy.
Przez paczkomat parę razy nawet wysyłał pan?
Tak, dwa razy.
Dwa razy. I na, na jaki adres, pamięta pan?
Wie pan co, nie wiem, bo to było etykietą. Oni mi wysłali oszuści etykietę, bo miałem gotówkę, dużo pieniędzy miałem w gotówce, to oni powiedzieli, że to można przez paczkomat wysłać. To było chyba na Dniepro czy coś takiego, tam na Ukrainę. Dniepro czy coś takiego.
Ta na Ukrainę, na Ukrainę pan wysyłał?
Tak, znaczy tam do, no tam pod granicę i tam wiem, że Ukrainiec ponoć miał z Ukrainy, bo to było biuro ukraińskie, podjechać pod granicę, wypłacić te środki, wpłacić na moje konto, konto handlowe.
A, czyli e, Ukraińcy prosili pana podjechać na paczkomat, e, etykietą wysłać pieniądze, żeby oni pojechali na Ukrainę, tak?
Nie, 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 nie. Etykietę mi wysłali, kurier przyjechał do mnie, ja nie jechałem nigdzie i Ukrainiec podjechał do paczkomatu z Ukrainy, odebrał te pieniądze w Polsce, bo tam na Ukrainie, wie pan co, to jest trzeci świat, oni tam nie mają cywilizacji, paczkomatów, prądu, internetu. No i ten Ukrainiec ponoć przyjechał na...
A, na Ukrainie nie mają, nie mają, tak?
No powiem panu, ponoć tam jest straszne zacofanie, tam jest trzeci świat, tam ponoć psy tam odbytem szczekają. No i powiem panu, że ten Ukrainiec przyjechał ponoć na ośle i, i zabrał te pieniążki z paczkomatu.
A Ukrainiec przyjechał, no, Ukrainiec przyjechał na Osle normalnie na paczkomaty, odebrał te pieniądze, tak?
Tak. No bo tam nie mają pieniędzy, ja tam dzwoniłem do paczkomatu, bo tam jest kamera i tam było faktycznie, że przyjechał taki brudny Ukrainiec na ośle. No i wybrał te pieniążki, tylko policja już ściga, bo to zgłosiłem, zgłosiłem to na policję, wie pan co, bo ten, ten od paczkomatów, ten, ten, wie pan, ten od paczkomatów, ten, ten taki łysy, nie?
Przyjechał taki... Tak, tak.
To on mi wysłał nagranie, to faktycznie ten Ukrainiec przyjechał na takim Ukrainiec taki brudny, widać, taki przytrzymany intelektualnie, bo nawet nie miał tego paczkomatu otworzyć.
Jeszcze na, na Osle przyjechał, tak?
I przyjechał na ośle z zagranicy. No i później znowu pojechał za, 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 za tą zagranicę ukraińską, powiem panu. No i ślad zaginął na Ukrainie za nim.
Jak on zginął na Ukrainie? Co się stało?
Nie, ślad zaginął. Wie pan co, no nie wiem, co się stało.
A, ślad zaginął.
<clears throat> Tak, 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 tak.
Rozumiem. A osła tego nie widzieli więcej?
Wie pan co, no osła to on porzucił. Wie pan, jak ci złodzieje tacy samochodowi często, że porzucają samochód, to on porzucił osła gdzieś tam w lesie.
No.
No i nie wiem, przesiadł się na jakiś inny środek transportu. Wiem, że ponoć jedna osoba widziała na łosiu, że jechał ten Ukraińec na łosiu. Tylko skąd on łosia znalazł w lesie? Znaczy, wie pan, łosie są w lesie.
Loś, tak.
No łoś to taka duża sarna.
Podjechał, No podjechał na, na granicę na Oslo, tak? A pojechał po, po granicy na Oslo.
Nie, proszę pana, pan nie rozumie. Pan, pan, pan intelektualnie nie nadąża. Przyjechał z Ukrainy na ośle. Odebrał pieniążki na ośle.
No.
Dojechał do lasu, w lesie porzucił osła i się przesiadł na łosia. Łoś to jest taka duża sarna z rogami, z porożem. Pan widział kiedyś łosia, czy nie? Łoś to jest takie, no, pan nie jest łoś, więc pan łosia widział, nie?
Oczywiście.
No i łoś, no i na łosiu,
Ale myślę, że pan też nie jest losiem, tak?
nie, proszę pana, chociaż ja się trochę okazałem łosiem przez to, przez to oszustwo.
Ale pan nadal się oszukać się.
No dałem się oszukać, więc wie pan, no ja wyszedłem do takiego trochę.
A jaką kwotę pan stracił?
Wie pan co, no to było siedemnaście tysięcy złotych. Łącznie.
siedemnaście tysięcy złotych, tak?
Tak, nie, złotych, nie zlotych. Pan mówi jak taki Ukrainiec typowy. Pan jest też z Ukrainy?
Nie, nie, jestem z Polski.
Pan z Polski jest, tak?
No.
Skąd pan jest? Jeszcze raz, skąd pan jest?
Z Krakowa.
Z Krakowa. No i dobrze, wie pan co. No, a skąd pan ma, pan ma ten, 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 ten taki wschodnio-ukraińsko przytrzymany akcent w Krakowie?
Nie wiem, może jesteśmy sąsiedzi, dlatego.
Sąsiedzi. Co to znaczy sąsiedzi? Pan odmienia jak Ukrainiec typowy, powiem panu, bo oni nie umą odmieniać. Jesteśmy sąsiedzi. Sąsiedzi to raczej nie jesteśmy, bo ja nie mam sąsiedzów debilów. Więc sąsiedzi to raczej nie jesteśmy, proszę pana. Ale dobra, nie...
No chyba trzeba panu przy, szyby spojrzeć i zobaczyć.
W kogo?
Panu chyba trzeba w szybę zobaczyć, spojrzeć, może tam osła panu widzi.
No wie pan co, no nie widzę osła.
Nie?
No nie. Czemu miałbym osła widzieć przez szyby? Pan jest jakiś dziwny, powiem panu. Pan jest jeden z najdziwniejszych prawników.
Że co?
No mówię, że pan jest dziwny prawnik, ale wie pan co, nie mówmy o tych osłach. Niech mnie pan zorientuje, jak my te pieniążki możemy odzyskać. Bo to by mnie interesowało.
Oczywiście, proszę pana. To pan musi pojechać teraz na Ukrainę, znaleźć tego Ukraińca.
No ale wie pan co, no ja, ja tam nie jeżdżę do trzeciego świata. Tam jest syf, kiła, mogiła, malaria, dżuma. To pan niech pojedzie.
Tak w dżunglach, tak?
Albo pan niech wynajmie jakiegoś łowcę głów. Ja wam płacę za to, żeby pan to odzyskał te pieniążki. To niech pan zarobi na tą zarobek. Przecież pan nie jest darmozjadem ukraińskim, więc pan musi zapracować. A nie socjal, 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 no. I rozłączyć się jak taki e. Hashimoto. Halo? Halo?
Dzień dobry, Pani Hermegundo.
Halo? A, dzień dobry, kto tam?
E, Z tej strony Teresa, jestem specjalistą konsultantem i dzwonię odnośnie Cardio A.
Tak. Kogo?
Halo?
Tak, tak, jestem. Przychodź, jak chcesz.
E, Mo, e, może Pani teraz rozmawiać? To poinformuję o dostawie, o szczegółach co do produktu.
Tak, tak, a o której ty przyjedziesz dzisiaj?
Jeszcze raz.
O której ty przyjedziesz dzisiaj?
E, Czyli dzwonię odnośnie Cardio A.
Tak, w autobusie już jesteś?
Co to jest? No, mów. Halo.
Halo?
No. No.
Halo, panie Macieju?
Tak. Witam.
Z tej strony, witam, witam. Z tej strony Bartosz Krajewski.
Witam.
Kontaktuję się w sprawie pana rejestracji odnośnie projektu Budimex.
Witam, panie Bartku. Tak, zgadza się, potwierdzam.
Wygodnie panu rozmawiać, panie Macieju?
Tak, wie pan co, teraz se siadłem na kiblu, więc jeżeli to panu nie będzie przeszkadzało, mi jest wygodnie, tylko będę musiał zrobić stolca, bo się najadłem wczoraj na grillu i powiem panu, że mi się to nagromadziło wszystko w żołądku, w przewodzie analno-odbytniczym i chyba będzie kupa szła. Ale proszę mówić w takim razie.
Aha.
Bo panu to nie przeszkadza, czy będzie przeszkadzało?
Rozumiem. To ja w takim razie... Ja w takim razie czekam.
Znaczy nie, no wie pan co, to może być dłuższa kupa, bo to może być zatwardzenie, więc niech pan mówi po prostu, ja będę siedział na, rob- na kiblu, robił kupę i będę inwestował. A proszę mówić. A jakby... Proszę pana. Proszę pana.
Witajcie, tu Brutus. Zostaw lajka i komentarz, to ukraiński anal będzie miał biegunkę i zatwardzenie. A jak dasz subskrypcję, to może nawet i rakieta przyleci.